Taki mamy piękny dzień dzisiaj. Dzień dobry, a my zaczynamy dzisiaj sezon. Officially będziemy startować, będziemy robić porządki, przygotowania w hotelu. To, co poskładaliśmy pod koniec zeszłego sezonu, dzisiaj będziemy to wszystko wykładać. Także zapraszam do oglądania. Ja muszę sobie zabrać ten błotnik. To sobie kół techników naprawię. Całkiem dobrze się to ułamało, bo zakręcę te stare śrubki, wezmę dłuższe i po prostu tutaj na wierzch położę jakieś podkładki. Te śrubki będą widoczne i przykręcę to przez podkładki i powinno się trzymać. Dobrze będzie.
Nagraj moją e, fantastyczną notę dla pracowników, żeby mi...
To jest tak. Ma nikt tego nie dotykać. Mało tego, że to jest po angielsku, to i po hiszpańsku. Dla, dla jasności, prawda?
Dobra, i idziemy.
Idziemy do miniklubu, tak?
Idziemy zobaczyć, jak tam miniklub, czy nie zalało go, czy nie jest cały w jakiś...
Ja wezmę klucz. Wszystko wszyscy szykują.
Look at this expensive shoes.
Hi. Mucho trabajo. No, no, no terminado. <laughs> So, so. To piękne miejsce. Yes. Oj. Gracias. Proszę bardzo, jak poodnawiali bloki. W naszej palapie wymienili daszek nawet. Hmm. Prace jeszcze trwają, ale spokojnie. Podobno mają się wyrobić.
Nie możemy na razie za dużo zrobić. Wszędzie jest rozpiździel totalny.
No.
Ale zobaczcie, jakie palmy. Można się, można się po prostu delektować tym widokiem.
Nice. Powynosiliśmy trochę gratów, yy, które są w miniklubie. Bardzo dużo pokupowaliśmy tych rzeczy dzięki naszej zaradności, a w zasadzie Oliwii zaradności. Cały czas sprzątamy, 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 sprzątamy. Ale co? Idziemy co?
Idziemy coś zjeść.
Idziemy coś zjeść. Oliwia, nie rób takiej miny, bo ja cię nagrywam w tym momencie.
A, no idziemy coś zjeść, idziemy coś zjeść. Najważniejsze, że już tyle jest zrobione. Już kostiumy, kostiumy trochę ogarnęłam. Już jeszcze nie wszystkie. I, i wysłaliśmy właśnie kostiumy Frogiego do prania.
Bardzo dobrze. Idziemy na jedzenie. Chodź, Oliwia. Idziemy do Williego. Zobaczcie, jak te drzewa wyglądają. Poobcinane całe. A zobaczcie, jakby to będzie wyglądało w sezonie, jak urośnie. Tu kiedyś rosło takie piękne drzewo, sosna i wycięli. A tu zrobili całkiem nowy plac zabaw dla dzieciaków.
Tu jaka maszyna działa. Coś tam robią. Willy, jeden z najlepszych i najtańszych w sumie fast foodów tutaj w naszej okolicy.
Co będziesz jadł?
Nie wiem, co będę jadł, ale myślę, że jakąś kanapkę. Co ja ostatnio jadłem?
Taką kanapkę z jakimś mięsem i...
A, z lamy. Z mięsem z lamy i chyba wezmę to samo. Była dobra. Wróciliśmy z jedzenia, ale nic nie nagrałem, bo Oliwia oczywiście pracowała i musiała rozmawiać przez telefon. Nie wytrzymała ani chwili bez pracy. Już się zaczyna. Już zaczyna głupieć. Nawet w przerwie pracuje.
No to było ważne.
Mhm. Nie ma to jak przywyknąć do hiszpańskiego yy, stylu życia. <laughs> Po prostu mm, z roku na rok jest coraz ciężej się od tego odzwyczaić. Tutaj po prostu życie płynie trochę wolniej i jakby nikt się bardzo niczym nie przejmuje. Każdy chodzi wychillowany. Nikomu się nigdzie nie śpieszy. W zasadzie to niewiele się dzieje, prawda, Oliwia? Jakieś organizacyjne, organizacyjne rzeczy. Oliwia robi plan, przygotowuje wszystko na Wielkanoc. Dzień dobry! Oliwia, chcesz powiedzieć dzień dobry?
Mogę, dzień dobry.
To w zasadzie nasz trzeci dzień w hotelu już. Mm, no bo co, nic tak w zasadzie się nie dzieje. Poza tym, że wszyscy się szykują do sezonu. Pico prawie otwarte. Co tam? Oliwia ma jeszcze tak dużo brokatów i jakichś różnych rzeczy, które wzięliśmy z Polski. Od razu kupiliśmy wcześniej, bo jesteśmy przedsiębiorczy. Tutaj ceny za niektóre rzeczy są. Tam cię nie widać na pewno.
Bajońskie sumy się wydaje na te różne rzeczy.
Bajońskie sumy. Dwa razy, trzy razy droższe różne rzeczy są. Dlatego też kupiliśmy to w Polsce i w jakiś tam sposób sobie postaramy to odebrać.
Hola, buenos días.
Buenos dias, chicos! Dach prawie skończony, ale jeszcze nie. Jeszcze się pierdzielą. Tutaj takie krzaki. Bananowce, a nie krzaki. Piękne kwiaty. A tam cała armia sprzątaczek sobie idzie. Buenos dias.
Buenos días, mi amigo, ¿cómo estás?
Bien, ¿y tú? Buenos dias.
Gracias por los chocolates, estaban buenísimos.
¿Sí?
Buenísimos. Muchas gracias.
De nada. Hola.
Buenos días, gracias por el chocolate.
Buenos dias. De nada. Tak właśnie, bo daliśmy w końcu tutaj wszystkim ludziom w hotelu. Hola. E, daliśmy wszystkim ludziom w hotelu te ptasie mleczko, które kupiliśmy. <laughs> I wszyscy się ucieszyli. Także super. Wszystko zaczyna wyglądać tak, jak powinno wyglądać. Basen dziecięcy.
Ej, tu się wszystko myje. A takie było pieprzone wczoraj. Pięknie, pięknie. Schowek w miniklubie. Na różne gadżety, które mamy dla dzieciaków. Ale coś tam światło nie działa. O co chodzi? Tak to wygląda teraz. A tak będzie wyglądało.
Prawie nikogo nie ma w pracy. Ja w biurze próbuję wydrukować plakaty, bo się wydrukowało jakieś takie dziadostwo. Nie wiem dlaczego. I skończył się toner. Nawet nie ma nikogo w biurze, żeby zapytać o pomoc, więc yy, zapytałam Norberta. No i zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Zmieniłeś?
Tak.
I jak było ciężko?
No nie.
Are- aresztują nas za to?
Mam nadzieję, że nie. Sprawdź, czy działa. Może się musi jakoś zainstalować albo coś. Bo wiecie, drukarki żyją swoim życiem po prostu.
No i wyszła, wyszła, wyszła jakaś kartka?
No jeszcze nie.
No sprawdź, tam w środku jest.
A, wyszło bardzo dużo karty.
Dawaj to wszystko.
Działa. Co?
Dobra robota, Norbert, piąteczka!
Takie jedzenie. Pracownicze dzisiaj. Taka kanapa. I Oliwia. Można powiedzieć, że teraz to już się wszystko zmienia z godziny na godzinę. Nie wiem, czy jestem czysty, czy nie. Jesteśmy właśnie po jedzeniu. Chwilę odpoczęliśmy. Ja idę zamknąć pewne rzeczy i na dzisiaj pracę kończymy. No, taki to odcinek. E, czy będzie coś z poszukiwań? Będzie. I może nawet jeszcze dzisiaj coś. Ale mm, w najbliższej przyszłości może być ciężko, dlatego że y, plaże, które są uczęszczane przez turystów, które są blisko nas, gdzie mógłbym się udać spacerkiem, po prostu są przeszukane przez maszyny, przeszukane, przesiane przez maszyny. I byłem raz na plaży, znalazłem jakieś czterdzieści centów, z czego leciało mi dwójkami i piątkami. W sensie dwa centy, pięć centów. Więc totalnie bez sensu. Ale może dzisiaj jeszcze się wybiorę w jedno miejsce, gdzie e, właśnie robili przesiew tego piasku i rzucali te wszystkie śmieci na kupkę. Zobaczę, to było ze dwa albo trzy dni temu. Podjadę, zobaczę, czy jeszcze ta kupka leży. Jeżeli tak, to właśnie wezmę detektor i postaram się tam to przesiać. Może coś tam jest, może coś tam znajdę, nie wiem. O, te cytryny rosną sobie na takich właśnie drzewach u nas w hotelu. My też mamy już kwiatki w tym roku.
Takie kwiaty mają pąki. I niektóre są tak jakby prawie dojrzałe, niektóre są dojrzałe, a niektóre są jeszcze niedojrzałe. No, ale tak to się przedstawia. A w zeszłym roku przez cały sezon nie było ani jednej. To znaczy były, ale same zielone. Jeszcze kanapersony zawinęliśmy na kolację. Może i na śniadanie. My już w pracy, jedziemy do domu i od razu pojedziemy na tą miejscówkę. Zobaczyć, czy, czy coś się da, uda znaleźć, czy nie. Oliwia, jak myślisz?
Jaką miejscówkę?
Oliwia jeszcze nie szyje pościele. Na taką miejscówkę, gdzie przesiewali piach z plaży i wywalali wszystkie śmieci w jedno miejsce. Zobaczymy, czy jeszcze jest ta kubka. Bo ja pamiętam, że to jest koło sklepu, do którego my chodzimy, do Erorskiego. I to jest taki las po drugiej stronie. I to, że to było tuż za tym lasem. Tuż, mam na myśli następna ulica. To tu, to tu, to tam. Jakie piękne kolory morza, co?
Piękna. A tutaj można wjechać kamperem? Można tu stanąć kamperem, o tak.
Blisko morza są takie parkingi zazwyczaj od głównej ulicy. Można sobie stawać i też kamperkami sobie ludzie stają. Pewnie teraz wieje wiatr. Ja stanę na razie tu. O, już widzę. Już widzę, że zabrali ten, ten skarb. Nie, jest jeszcze. Pewno wieje jak szalone i nic nie słychać. Ten cały skarb leży tu. Ciekawe, czy to już nie jest rozgrabione. To jest to. Myślisz? Myśl.
Już chciał pogrzebać coś, prawda?
No zobacz, no zbiera takie wszystkie muszelki, więc myślę, że jeżeli takie muszelki wszystkie zbiera, ja bym tu szedł z detektorem, to tu może być pełno monet.
No. No tak, to jakie ładne to muszę być. Dobra, takie.
No. Pewnie nic nie słychać, ale w ogóle jest odpływ, tak mi się wydaje. Można byłoby tu przyjść i pochodzić w wodzie. Tam sobie idzie klientka i jest normalnie po kostki ma wody, tylko że wieje bardzo. I tu normalnie do tego momentu, o, gdzie te fale, to tam jest cały czas tak płytko. Bardzo duży odpływ. W ogóle to tak, nie wiem, czy pojadę tam kopać to, bo strasznie wieje. Jak przestało, to pojadę, a jak nie, to po prostu będzie na tyle w tym odcinku. <laughs> I do zobaczenia w następnym, może z poszukiwań.